Siemanko, witamy w pierwszym odcinku How to Parkour
W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam podstawową technikę do wejścia na przeszkodę, zwaną Monkey Plantem.
oraz jej ewolucję, czyli przeskoczenie przez przeszkodę Monkeya. Zapraszamy. Monkey Plant to bardzo proste wejście na przeszkodę, polegające na przeniesieniu ciężaru ciała na ręce, pochyleniu pleców i wstawieniu stóp pomiędzy dłonie. Techniki tej używamy do wejścia na wszelkiego rodzaju przeszkody: murki, rurki, barierki i inne.
Wyróżniamy dwa podstawowe błędy. Pierwszy, wskok na przeszkodę bez wyraźnego użycia rąk i drugi, zbyt duże pochylenie się na rękach i wciśnięcie kolan na przeszkodę.
Spójrzmy jeszcze raz. Zamiast przenieść ciężar ciała na ręce, po prostu klepiemy w przeszkodę i wskakujemy na nią.
I drugi, zbyt duże pochylenie się na rękach i wciśnięcie kolan na przeszkodę. Teraz poprawne wykonanie ćwiczenia. Stawiamy ręce na wysokości barków, pochylamy się na rękach, po czym wskakujemy ze złączonymi nogami pomiędzy ręce.
Kiedy już opanujecie ten element, otworzą się przed Wami nowe możliwości.
Monkey jest jednym z najbardziej popularnych i podstawowych elementów parkour. Jest to kolejny krok, którego powinniśmy się nauczyć po Monkey Plancie.
Zanim przejdziemy do techniki, pomówmy o dłoniach. To jest właśnie błędne ustawienie. Opierając ciężar ciała na palcach, narażamy się na liczne kontuzje. Dłonie ustawiamy w ten sposób. Dzięki temu osiągniemy stabilną i bezpieczną pozycję. Jak widzicie, przy mankeju można się nieźle wywalić. Wystarczy wyprostować się zbyt szybko albo nie złapać odpowiedniej pozycji. Na twardej przeszkodzie wyglądałoby to troszeczkę inaczej.
Aby zrobić monkeya, lekko uginamy nogi, kładziemy ręce na przeszkodzie, łapiemy odpowiednią pozycję i mięciutko lądujemy za przeszkodą. Zwróćcie szczególną uwagę na wymach rąk, na lekko ugięte plecy, na to, by podciągnąć kolano do klatki piersiowej, po czym swobodnie lądujemy.
Po opanowaniu poprawnej techniki możemy spróbować zrobić to bez materaca oraz zamiast do biegu spróbować wylądować w miejscu. Lądowania, kombinacje i wszelkiego rodzaju łączenia pokażemy już w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia!